Koziorożce, zapraszam na czytanie styczniowe, na styczeń dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Kochani, bardzo Wam dziękuję za obecność na moim kanale przez cały miniony rok. Dziękuję Wam za Wasze wsparcie, za Wasze subskrypcje, lajki, za Wasze komentarze, za to, że pomagaliście ten kanał mi współtworzyć. Życzę Wam, aby nowy rok, który już za progiem, okazał się jeszcze lepszy niż ten, który właśnie mija. Życzę Wam wspaniałych świąt z najbliższymi, e, takiej radosnej atmosfery e, i wiele, wielu, wiele, wiele prezentów. Kochani, pamiętajcie też proszę, że to jest czytanie ogólne i ono nie będzie z wszystkimi rezonowało, dlatego z czytania bierzemy to, co jest dla nas najlepsze. Na koniec czytania wyjmę kartę em, podpowiedzi aniołów dla Was na styczeń, ok? No dobra, koziorożce, to w takim razie cóż, zaczynamy. Karty potasowałam wcześniej, jak mówiłam. No to e, zobaczmy. Styczeń dla koziorożca. Jest raz, dwa, e, trzy, raz, dwa, trzy i jest. No dobrze, i co my tutaj mamy, koziorożce? Co my tutaj mamy? Kochani, w tym styczniu wydaje mi się, że te koziorożce, które będą bardzo uparcie trzymały się swoich racji, z taką, z takim nie, z taką nieustępliwością będą stały przy swoich postanowieniach i za wszelką cenę będą chciały forsować swoje racje, swoje poglądy, to mogą doprowadzić do, do takich, ja bym powiedziała, do takich konfliktów niepotrzebnych. To one się mogą objawiać w ka-, na każdej płaszczyźnie, tej i zawodowej, i tej takiej bardzo prywatnej. Czyli yy, nie ma sensu, żeby tak naprawdę temu hołdować, bo to wprowadzi raz, że to zaburzy harmonię, bo nie będzie harmonii, bo dwa, że to wprowadzi jakiś konflikt z otoczeniem, niepotrzebny zupełnie, jakieś nieporozumienia w domu z tego mogą wynikać, bo będziemy się uparcie czegoś tam trzymać, kochani, no bez sensu zupełnie, nie? Jakieś napięcia to wprowadzi, e, jakieś, jakieś takie nagle przy, nawet takie jakieś przewrażliwienie, zupełnie, zupełnie bez sensu. E, raczej, raczej należałoby to sobie odpuścić, kochani, tak?
Zawodowo, kochani, zawodowo wygląda to tak, że osoby, które prowadzą swoją działalność gospodarczą, to po pierwsze należałoby się bardzo przyjrzeć w tym miesiącu wszystkim takim sprawom, ja bym powiedziała, związanym z, z wszelką biurokracją w firmie, czyli czy na pewno wszystko na czas, wszystkie deklaracje, nie wiem, są powysyłane, wszystkie pisma urzędowe, które należy, należałoby wysłać, są powysyłane, tak? Czy z niczym tam nie zalegamy. To po pierwsze, to jest bardzo ważne, żeby przyjrzeć się tym sprawom takim papierowym, tak? Czy to wszystko jest na czas, na czas i, i powysyłane, i, i poskładane deklaracje i tak dalej. Poza tym e, uważam, że, że firmy mogą liczyć na, taką bar-, na taki bardzo pozytywny odzew ze, stro-, od, ze strony klientów. Taką, mogą liczyć na taką naprawdę bardzo pozytywną opinię, to się, będziecie to czuli, będziecie to e, widzieli. E, I jeszcze taka chyba większa niż do tej pory taka, ja bym powiedziała, jeszcze taka większa samodzielność firmy, więc albo może uda się Wam jakieś kredyty pospłacać, przez co odzyskacie taką swoją e, samodzielność e, w firmie, bo to zadłużenie jakby, e, jakby schodzi z Was. E, osoby, które szukają pracy, e, to ja myślę, że część z Was dojdzie do wniosku w tym styczniu, że nie ma to jak praca na swoim i będziecie chcieli otworzyć swoją działalność gospodarczą na przykład. Ale e, część z Was rzeczywiście będzie miała szansę załapać się na etat i to jest taki, e, taki etat, gdzie naprawdę trafiamy w super miejsce, dostajemy super stanowisko i jeszcze za to nam naprawdę bardzo ładnie płacą. Czyli ta, ta nasza pensja, która jest nam, która jest nam obiecana, jest bardzo ładna, bardzo wysoka, tak? Także super. Te osoby, które są na umowie, to myślę, że muszą w styczniu jakby poczekać jeszcze na efekty, na które już liczyli, że mogłyby się w tym styczniu pojawić. Więc tutaj jakby nie widzę progresu finansowego i nie widzę na razie jakiegoś takiego możliwości awansu czy takiego rozwoju. Tu trzeba będzie jeszcze poczekać, aczkolwiek wasze zaangażowanie i wasza praca, którą do tej pory mieliście w firmie, jakby nie idzie na marne. To po prostu coś się prze-, przeciąga w czasie, coś jeszcze musi dojrzeć, coś tam jeszcze się musi zadziać, ale warto poczekać. Uczuciowo, kochani, uczuciowo to ja myślę, że stałe osoby single, czyli ci, którzy szukają kogoś do współpracy, do relacji, przepraszam, rzeczywiście mają szansę spotkać bardzo fajną osobę. To jest mega lojalny ktoś, mega dojrzały, czy dojrzała partnerka, ktoś, kto naprawdę doszedł już do czegoś w życiu, tak? I tym samym ta relacja zupełnie wchodzi na inne tory z kimś takim. Ktoś, do kogo, do kogo mamy zaufanie, on, ten ktoś jest w ogóle jakby po pierwsze jest bardzo niezależny finansowo, tak? I dobrze rokuje relacja z tym kimś na przyszłość. Natomiast w stałych relacjach, kochani, w stałych relacjach jest jakieś takie chyba, ja bym powiedziała tak, cierpienie z powodu takiego, że tak naprawdę nie wiemy, o co nam do końca chodzi. Czyli albo nie możemy się na coś zdecydować w tej relacji, albo nie możemy się na coś konkretnie umówić, albo nasze uczucia nie do końca są w tym styczniu jakoś takie spójne, każdemu będzie chodziło o coś innego, jakoś nie możemy wspólnie wybrać tej samej drogi, tej samej strategii naszej relacji. Przez to jest jakiś taki ból, jakaś taka rana, niepotrzebna zupełnie. Koniec końców uważam, że w tym styczniu wiele rzeczy y, y, uda się naprawdę pięknie zakończyć i, i z takim dużym pojednaniem i y, z takim dużym zrozumieniem. Y, uda się zadbać o tych naszych najbliższych, ale również uda się uda się zrealizować takie plany zawodowe, więc summa summarum jest taki happy end w tym styczniu, ale może gdzieś po drodze być tak trochę, powiedziałabym, trochę takiego zamieszania, które to zamieszanie będzie wynikało z takiej, z, tylko i wyłącznie z, z waszej jakiejś takiej postawy, no przez chwilę, no tak jak mówię, albo będziecie się upierać przy czymś niepotrzebnie, albo będziecie w tych stałych relacjach um, próbowali cierpieć z powodu takiego, że nie będziecie mogli, czy nie będziecie chcieli, czy umieli zdecydować się na coś, czy wybrać coś tak naprawdę. Um, Nieważne, ważne jest to, że koniec końców styczeń kończy się dla Was bardzo, bardzo dobrze, bo jest znowu miłość, jest znowu uczucie, jest znowu zrozumienie, takie wzajemne poszanowanie. I to jest super. I teraz, kochani, zobaczymy, jakie jest przesłanie aniołów dla Was. Dobroć. Koziorożce. Aby stać się dobrym, musisz otworzyć swoje serce na wspaniałą wartość troski i współczucia. Bądź dla siebie dobry. Miej realistyczne oczekiwania i doceniaj samego siebie. By rozwijać w sobie dobroć, musisz polubić siebie. Gdy czynisz coś dla siebie, automatycznie obejmujesz tą energią także innych. Dobroć topi lodowe zapory, dobry, którymi otaczają cię ludzie i wzmacnia tych, którzy się boją. Zatem przejdź, podejdź do tego, kto jest samotny, wyciągnij z kąta nieśmiałego, włącz we wspólnotę tego, który czuje się odizolowany i pociesz smutnego. Twoją nagrodą będzie poczucie wewnętrznego spokoju, ciepła i miłości. Piękną macie afirmację, koziorożce. Także tej dobroci i tej umiejętności otwierania swojego serca na innych i tego happy endu, który ja tutaj widzę w styczniu po ewentualnych tam jakichś małych turbulencjach. Życzę Wam wszystkiego dobrego, kochani. Naprawdę. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i zapraszam na kolejne czytanie.